Gdy mój ojciec żądał, żebym oddał moje krakowskie mieszkanie mojemu bratu, ponieważ jestem tylko nauczycielem, poczułem, jakby ktoś wbił mi sztylet w serce i przekręcił go tak długo, aż każdy kawałek mojej duszy zaczął krwawić. Siedziałem w tym samym mieszkaniu, tym, które kupiłem własnymi pieniędzmi, za które płaciłem przez dwanaście lat, odkładając każdą złotówkę z mojej nauczycielskiej pensji. I patrzyłem na ojca, którego całe życie kochałem i szanowałem. Jego twarz była kamienna, oczy zimne jak grudniowy poranek, a usta układały się w linię, którą zbyt dobrze znałem z dzieciństwa. To była ta sama mina, którą robił, gdy oznajmiał swoje niepodważalne decyzje. Tomek potrzebuje większego miejsca dla swojej rodziny, powiedział, jakby mówił o pogodzie. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Ma żonę, dwójkę dzieci, a ty... Cóż, ty jesteś sam. I nauczyciel. Nie potrzebujesz tak dużego mieszkania. Czułem, jak serce bije mi tak szybko, że miałem wrażenie, iż za chwilę wyskoczy z klatki piersiowej. Ręce mi drżały. Nie z nerwów, ale z czystej wściekłości, która narastała gdzieś w żołądku jak lawa przed wybuchem wulkanu. Tylko nauczyciel. Te słowa odbijały się echem w mojej głowie. Każde powtórzenie czyniło je bardziej bolesne. Tato? Wykrztusiłem w końcu, starając się zachować spokój. To jest moje mieszkanie. Kupiłem je za swoje pieniądze. Pracowałem na nie dwanaście lat. Machnął ręką, jakby moje słowa były niepotrzebną przeszkodą. Rodzina to rodzina, Marcin. Tomek jest starszy, ma większe potrzeby. Jego firma przynosi konkretne pieniądze, a ty nauczasz dzieci. To ważne oczywiście, ale nie da się z tego utrzymać prawdziwej rodziny. Każde słowo było jak kolejny cios. Prawdziwej rodziny. Jakby moje życie, moja praca, moje osiągnięcia były jakąś żałosną parodią prawdziwego życia. Jakbym był nieudacznikiem, który nie potrafił dokonać niczego wartościowego. Przypomniałem sobie wszystkie te lata, gdy wracałem do domu zmęczony po długim dniu z trudnymi uczniami, correcting ich pracę do późnej nocy, przygotowując się na lekcje, walcząc o każde dziecko, które myślało, że matematyka to strata czasu. Myślałem o tym, jak odkładałem na mieszkanie, rezygnując z wakacji, z nowych rzeczy, z rozrywek, żeby móc w końcu mieć swój własny kąt. I słowo wyrwało się z moich ust ciszej, niż chciałem, ale z determinacją, której sam się nie spodziewałem. Ojciec podniósł brwi, jakby usłyszał coś niemożliwego. Nie? Jego głos nabrzmiał niedowierzaniem. Marcin, to nie jest prośba. To rodzinna sprawa. Tomek ma większe potrzeby. Tomek może sobie kupić własne mieszkanie. Przerwałem mu, czując, jak adrenalina pompuje przez moje żyły. Ma tę swoją wspaniałą firmę, która przynosi konkretne pieniądze. Niech z niej skorzysta. Twarz ojca poczerwieniała. Wstał z fotela z taką siłą, że aż się zakołysał.
Jak śmiesz tak mówić o swoim bracie? To jest egoizm w najczystszej postaci. Myślisz tylko o sobie zamiast pomóc rodzinie. Egoizm. Słowo uderzyło mnie jak szabla. Ja, egoista. Ja, który przez całe życie starałem się być dobrym synem, dobrym bratem, który pomagał finansowo rodzicom, gdy mieli trudności, który uczył za darmo dzieci sąsiadów, który poświęcał swoje weekendy na pomoc każdemu, kto o to poprosił. Gdzie był Tomek, gdy miałeś zawał trzy lata temu? Usłyszałem własny głos, chłodny jak lód. Gdzie była jego firma, która przynosi konkretne pieniądze, gdy mama potrzebowała operacji, a ty nie mogłeś sobie pozwolić na prywatną klinikę? Ojciec zamarł. Widziałem, jak w jego oczach błysnęło coś. Może wspomnienie, może wstyd. Ale tylko na moment. To było co innego. Mruknął, ale już bez tej pewności siebie. Nie, tato. To było dokładnie to samo. Rodzina to rodzina, prawda? A ja tylko nauczyciel. Zapłaciłem za mamę trzydzieści tysięcy złotych. Z mojej nauczycielskiej pensji. Nastała cisza. Słyszałem tikanie zegara na ścianie, szum samochodów za oknem, własny oddech. Ojciec stał przede mną, a ja zobaczyłem go naprawdę po raz pierwszy od wielu lat. Nie był tym silnym, sprawiedliwym mężczyzną z mojego dzieciństwa. Był zmęczonym starcem, który faworyzował jedno dziecko kosztem drugiego i który właśnie został przyłapany na hipokryzji. Wejdź, powiedziałem cicho. Ko, wyjdź z mojego mieszkania. Z mieszkania tylko nauczyciela. Ojciec otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć, ale w końcu tylko kręcił głową i ruszył w stronę drzwi. W progu odwrócił się jeszcze. Pożałujesz tej decyzji, Marcin. Rodzina jest najważniejsza. Tak, odpowiedziałem, patrząc mu prosto w oczy. Szkoda, że nie wszyscy w tej rodzinie o tym pamiętają. Gdy drzwi się zamknęły, opadłem na fotel i poczułem, jak łzy płyną mi po policzkach. Ale to nie były łzy smutku. To była wściekłość, rozczarowanie i coś jeszcze. Ulga. Po raz pierwszy w życiu powiedziałem ojcu nie i przeżyłem. Ale wiedziałem, że to nie koniec. Znałem ojca. Znałem rodzinę. To był dopiero początek wojny, której nie szukałem, ale w której musiałem zwyciężyć. Następne dni upłynęły mi w dziwnej mgle. Chodziłem do szkoły, prowadziłem lekcje, sprawdzałem kartkówki, ale moja głowa była gdzie indziej. W nocy leżałem bez snu, przewracając się z boku na bok, analizując każde słowo z tamtej rozmowy. Tylko nauczyciel. Te dwa słowa paliły mnie żywcem. Telefon zaczął dzwonić trzeciego dnia. Najpierw mama. Marcinek, kochanie, tatko mi powiedział o tej nieporozumieniu. Może byś jednak pomyślał? Tomek naprawdę potrzebuje. Rozłączyłem się, nie pozwalając jej skończyć. Za pół godziny dzwoniła znowu. Nie odebrałem. Potem zaczęły się es em esy. Od ciotki Basi. Marcinku, nie bądź taki uparty. Rodzina to najważniejsze. Od kuzyna Pawła. Stary, daj spokój. To tylko mieszkanie. Od wujka Stanisława. Myśl o przyszłości, chłopcze. Tomek ma dzieci. Każda wiadomość była jak kolejna kropla trucizny wpadająca do mojej rany. Cała rodzina była przeciwko mnie. Wszyscy uważali, że powinienem oddać swoje mieszkanie, Bo jestem tylko nauczycielem, bo nie mam dzieci, bo jestem mniej ważny. Ale najbardziej bolała wiadomość od Tomka. Braciszku, tato mi wszystko powiedział. Wiem, że się zdenerwowałeś, ale pomyśl realnie. Masz trzydzieści pięć lat, jesteś sam. Mieszkanie na Kazimierzu to za dużo jak na ciebie. Ja mam żonę, dwójkę dzieci, potrzebuję więcej miejsca. A poza tym moja firma idzie świetnie. Będę mógł ci dać jakieś pieniądze na wynajęcie czegoś mniejszego. Co ty na to? Czytałem tę wiadomość po raz dziesiąty, czując, jak każde słowo wypala mi dziurę w sercu. Jakieś pieniądze na wynajęcie czegoś mniejszego. Jakby moje dwupokojowe mieszkanie, które jest moim domem, moim schronieniem, miejscem, gdzie spędziłem najlepsze lata swojego życia, było tylko towarem do przetargowania. I w tym momencie coś we mnie pękło. Nie smutek, nie rozczarowanie. Zimna, krystaliczna wściekłość. To była wojna, którą oni wypowiedzieli, a ja byłem tylko nauczycielem. Ale nauczycielem z dwudziestoletnim doświadczeniem w radzeniu sobie z trudnymi przypadkami. Usiadłem przy komputerze i zacząłem planować. Tomek był dumny ze swojej firmy. Bardzo dumny. Prowadził małą firmę budowlaną. Tombat Konstrukcje spółka z O O. Z O O. Zatrudniał dwudziestu ludzi, robił remonty biur, czasem małe budowy. Nic wielkiego, ale wystarczająco dobrze mu szło, żeby mógł pozwolić sobie na życie, którego ja, tylko nauczyciel, najwyraźniej nie zasługiwałem. Ale było coś, o czym Tomek nie wiedział. Ja wiedziałem. Jako nauczyciel miałem dostęp do różnych ludzi. Między innymi do Magdaleny Kowal, absolwentki mojej szkoły sprzed dziesięciu lat, która teraz pracowała jako główna inspektorka w Urzędzie Skarbowym. Do Krzysztofa Wręga, ojca jednego z moich uczniów, który był kierownikiem w Sanepidzie. Do Anny Mazur, siostry innej uczennicy, która pracowała w Okręgowym Inspektoracie Pracy. Fany, jak tylko nauczyciel ma tak dużą sieć kontaktów, prawda? Zacząłem od researchu. Każdy dzień po pracy spędzałem na zgłębianiu tajników prowadzenia działalności gospodarczej. Dowiedziałem się o obowiązkach przedsiębiorców, o przepisach B H P, o kontrolach sanepidu, o tym, jak dokładnie musi wyglądać dokumentacja każdego pracownika. W weekend pojechałem do Magdaleny. Spotkaliśmy się w małej kawiarni na Stradomiu. Panie profesorze! Uśmiechnęła się szeroko, gdy mnie zobaczyła. Jak miło pana widzieć. Jakże się panu wiedzie? Magdalena zawsze była jedną z moich najlepszych uczennic. Inteligentna, ambitna, ale też lojalna. Pamiętała, jak pomagałem jej przygotowywać się do matury, jak zostałem po lekcjach, żeby wytłumaczyć jej trudne zadania z matematyki. Magister przeciętnie zupełnie, dzięki. Chciałem się ciebie o coś zapytać. Czysto teoretycznie, jeśli ktoś miałby podejrzenia o nieprawidłowości w firmie, jak takie zgłoszenie wyglądałoby? Magdalena zmarszczyła brwi. Jakie nieprawidłowości? Nie, na przykład zatrudnianie na czarno, albo nieprawidłowe rozliczanie V A T-u, albo niepłacenie wszystkich składek zusowskich. Wyjaśniła mi całą procedurę. Jak składać zawiadomienia, jakie dokumenty są potrzebne, jak długo trwają kontrole. Rozmawialiśmy godzinę, a ja robiłem mentalne notatki z każdego słowa. Następnie spotkałem się z Krzysztofem. Potem z Anną.
Każdy z nich, pamiętając starego dobrego profesora, chętnie wyjaśnił mi, jak działają ich działy, co kontrolują, na co zwracają uwagę. W ciągu dwóch tygodni miałem kompletny plan, ale żeby go wykonać, potrzebowałem informacji. Konkretnych danych o firmie Tomka. I tu przydała mi się kolejna cecha tylko nauczyciela. Umiejętność obserwacji i wyciągania informacji z ludzi, którzy nawet nie zdają sobie sprawy, że coś mówią. Zatelefonowałem do Tomka. Braciszku! Jego głos brzmiał radośnie. Pewnie myślał, że zmieniłem zdanie w sprawie mieszkania. Jak się masz? Właściwie w porządku. Słuchaj, myślałem o tym, co mówiłeś o swojej firmie. Może mógłbyś mi opowiedzieć więcej? Interesuje mnie, jak to wszystko funkcjonuje. I Tomek, dumny jak paw, przez następną godzinę opowiadał mi o swojej firmie. O tym, jak trudno jest znaleźć dobrych pracowników, więc czasem musi zatrudniać ludzi na próbę, żeby zobaczyć, czy się sprawdzą, zanim będzie mógł ich oficjalnie zgłosić. O tym, jak niektórzy klienci wolą płacić gotówką, żeby można było dogadać się z ceną. O tym, jak czasem trzeba być elastycznym w kwestii przepisów, bo inaczej nic by się nie opłacało. Każde słowo było złotem. Tomek w swojej arogancji przyznawał się do wszystkiego, o czym tylko mogłem marzyć. A jak z tymi kontrolami z urzędów? Zapytałem niewinnie. Słyszałem, że teraz są bardzo przewrażliwione. Tomek zaśmiał się. Ach, te kontrole! No wie, Bruford, trzeba mieć świadomość, że szykuje się od czasu do czasu. Mam swojego człowieka w sanepidzie, taki kolega Mariana z podstawówki, zawsze daje znać, gdy coś się święci. A z ZUS-em to tak, płacisz za tych, których musisz, za resztę jak się da. Człowieka w sanepidzie. Ciekawe. Po rozmowie z Tomkiem zacząłem zbierać dowody. Chodziłem na budowy, gdzie pracowali ludzie od Tomka i rozmawiałem z nimi. Okazało się, że wielu z nich pracowało na czarno. Oficjalnie byli bezrobotni, ale wykonywali pracę dla firmy brata. Inni byli zatrudnieni na minimalnym kontrakcie, ale pracowali w pełnym wymiarze godzin. Rozmawiałem z klientami. Niektórzy chętnie przyznawali, że płacili gotówką, bez faktury, za co dostawali lepszą cenę. Po miesiącu miałem dokumentację, która wystarczyłaby do zamknięcia firmy na rok. Ale to nie było wszystko. Miałem jeszcze jeden asa w rękawie. Pamiętałem, co Tomek powiedział o swoim człowieku w sanepidzie. Marian z podstawówki. To mogło być tylko Marian Góral. Były uczeń tej samej szkoły co Tomek, o pięć lat starszy, który rzeczywiście pracował w sanepidzie. Sprawdziłem go w internecie. Rzeczywiście, był tam kierownikiem działu kontroli obiektów budowlanych. To była korupcja. Prokuratura uwielbiała sprawy o korupcję. Wszystko było gotowe. Zostało tylko wykonanie. Ale najpierw dałem Tomkowi ostatnią szansę. Zatelefonowałem do niego w piątkowy wieczór. Tomek, pomyślałem o tej sprawie z mieszkaniem. O, braciszku! Jego głos aż iskrzył z radości. Wiedziałem, że dojdziemy do porozumienia. Jesteś najlepszy. Zanim się zgodzę, chciałbym, żebyś przeprosił. Przeprosił? Za co?
Za to, że ty i tato uważacie mnie za człowieka drugiej kategorii. Za to, że myślicie, że moje życie, moja praca, moje osiągnięcia są mniej ważne niż twoje. Nastała cisza. Marcin, nie przesadzaj. Nikt nie myśli. Tylko nauczyciel Tomek. To słowa taty, a ty je powtórzyłeś. Jakieś pieniądze na wynajęcie czegoś mniejszego. Jakbym był żebrakiem, któremu dajesz jałmużnę. No dobra, może to zabrzmiało nie najlepiej, ale... Norm. Przeproś. Marcin, nie zachowuj się jak dziecko. Przeproś. Znów cisza. Potem usłyszałem westchnienie. Dobra, przepraszam, jeśli się poczułeś urażony. Nie taki był zamysł. Jeśli się poczułeś urażony, to nie było przeprosiny. To było odrzucenie mojej racji. Rozumiem, powiedziałem spokojnie. To oznacza, że mieszkanie zostaje u mnie. Ko? Ale... Dobrej nocy, Tomek. Rozłączyłem się i przez długą chwilę siedziałem w ciszy. Dałem mu szansę. Ostatnią szansę na zachowanie się jak brat, a nie jak arogancki cwaniak, który uważa, że wszystko mu się należy. Nie skorzystał z niej. W poniedziałek rano, dokładnie o ósmej, złożyłem pierwsze zawiadomienie w Urzędzie Skarbowym. Magda przyjęła je osobiście. Przejrzała dokumenty i pokiwała głową z wyrazem zawodowego zadowolenia. To bardzo szczegółowe, powiedziała. Kontrola powinna ruszyć w tym tygodniu. O dziewiątej byłem w Sanepidzie. Krzysztof też wykazał się profesjonalizmem. Budowy są priorytetem. Wyjaśnił mi, przeglądając zdjęcia, które zrobiłem na placach budowy Tomka. Brak kasko, nieprawidłowe rusztowania, pracownicy bez szkoleń B H P. To może być zamknięcie działalności. O dziesiątej byłem w Okręgowym Inspektoracie Pracy. Anna już na mnie czekała. Praca na czarno to teraz bardzo poważnie traktowane. Mówiła, studiując listy pracowników, których zebrałem. Kary mogą sięgać kilkudziesięciu tysięcy złotych. Plus oczywiście konieczność zapłacenia wszystkich zaległych składek. Po południu poszedłem jeszcze do prokuratury. Sprawa korupcji między Tomkiem a Marianem Góralem. Prokurator po przejrzeniu nagrania rozmowy z Tomkiem, tak, nagrywałem, oraz dokumentów potwierdzających nietypowe zbieżności między terminami kontroli sanepidu a wcześniejszymi kontaktami telefonicznymi między bratem a Góralem, uznał sprawę za bardzo perspektywiczną. Rozpoczniemy postępowanie przygotowawcze, powiedział. To może być sprawa o duże znaczenie. Wróciłem do domu, umyłem ręce i usiadłem z herbatą. Czułem się dziwnie spokojny. Jutro Tomek będzie miał najgorszy dzień w swoim życiu, a ja będę go obserwował z pierwszego rzędu. We wtorek o ósmej rano mój telefon zadzwonił. Tomek. Marcin! Co ty, kurwa, zrobiłeś? Jego głos był tak piskliwy z paniki, że musiałem odsunąć telefon od ucha. Dzień dobry, Tomek. Co się dzieje? Co się dzieje? Skarbówka właśnie weszła do mojej firmy. Zabierają wszystkie dokumenty. Mówią o jakimś zawiadomieniu o nieprawidłowościach. Upiłem łyk herbaty. Była idealna, nie za gorąca, nie za zimna. A to przykre. Pewnie ktoś złożył doniesienie. Marcin, to byłeś ty. Wiem, że to byłeś ty. Pytali o rzeczy, które wiedziałby tylko ktoś bardzo blisko.
Tomek, uspokój się. Może to tylko rutynowa kontrola. Rutynowa? Oni mają zdjęcia moich budów. Mają listę pracowników. Mają kurwa wszystko. W tym momencie usłyszałem w tle głosy. Ktoś do Tomka mówił. Po chwili mój brat wróci do telefonu, ale jego głos był już inny. Nie wściekły, ale przestraszony. Marcin, oni mówią, że będą też inne kontrole. Sanepid, P I P, prokuratura. To nie jest przypadek, prawda? Nie wiem, o czym mówisz. Marcin, jestem twoim bratem. Nie rób mi tego. Bratem? Poczułem, jak w moim głosie pojawia się stal. Czy brat powiedziałby, że jestem tylko nauczycielem? Czy brat chciałby odebrać mi mieszkanie, które kupiłem za swoje pieniądze? Czy brat traktowałby mnie jak śmiecia, który nie zasługuje na szacunek? Marcin, możemy o tym porozmawiać. Już rozmawialiśmy, Tomek. Dałem ci szansę, żebyś przeprosił. Nie skorzystałeś. Marcin! Rozłączyłem się. Przez następną godzinę telefon dzwonił non-stop. Tomek, mama, tata, rodzina. Nie odbierałem. Poszedłem do szkoły i prowadziłem lekcje, jakby nic się nie działo. Uczniowie byli dzisiaj wyjątkowo skoncentrowani na matematyce. Może wyczuwali moją energię. Po południu, gdy wróciłem do domu, czekał na mnie ojciec. Siedział na schodach przed klatką, z głową w dłoniach. Gdy mnie zobaczył, wstał powoli. Marcin. Jego głos był łamliwy. Wyglądał na starego, zmęczonego człowieka. Tomek stracił wszystko. Firma jest zamknięta. Będzie musiał zapłacić ogromne kary. Może trafi do więzienia. Przykro mi to słyszeć. To było nie na tyle? Stanąłem przed nim, patrząc mu prosto w oczy. A co ci się wydaje, tato? Marcin, jesteś moim synem. Tomek też. Nie możesz tak niszczyć rodziny. Ja niszczyć rodzinę? Zaśmiałem się, ale był to śmiech bez radości. Ja niszczyć rodziny? A kto przyszedł do mnie z żądaniem, żebym oddał swoje mieszkanie? Kto powiedział, że jestem tylko nauczycielem? Kto traktował mnie jak śmiecia przez całe życie? Ojciec próbował się wyprostować, ale nie miał już w sobie tej dawnej siły. Nie chciałem. Chciałeś. Przez całe życie stawiałeś Tomka przede mną. On był zawsze lepszy, mądrzejszy, ważniejszy. Ja byłem tylko nauczycielem. Pamiętasz, jak skończyłem studia z czerwonym dyplomem? Powiedziałeś, szkoda, że nie na zarządzaniu jak Tomek, to by było praktyczne. Pamiętasz, jak dostałem nagrodę dla najlepszego nauczyciela w województwie? Powiedziałeś, Tomek właśnie kupił nowe B M W. Pamiętasz jak... Dość. Ojciec podniósł rękę. Dość, Marcin. Rozumiem. Rozumiesz? Naprawdę? To może mi powiesz, czego się nauczyłeś? Ojciec stał w ciszy przez długą chwilę. Potem spojrzał na mnie z czymś, czego wcześniej w jego oczach nie widziałem. Z żalem. Nauczyłem się, że tylko nauczyciel potrafi być bezlitosny, gdy ktoś go zdradzi. Kiwnąłem głową.
To dobra lekcja, tyle że bardzo droga. Ojciec ruszył w stronę ulicy, ale po kilku krokach się zatrzymał. Co teraz? Co się stanie z Tomkiem? Tomek będzie musiał ponieść konsekwencje swoich wyborów. Tak jak ja ponoszę konsekwencje moich. A z nami? Z rodziną? Patrzyłem na niego długo. Ten zgarbiony stary człowiek to był mój ojciec, który kiedyś wydawał mi się najsilniejszy na świecie. A teraz błagał o litość. Rodzina to grupa ludzi, którzy się wzajemnie szanują i wspierają. Powiedziałem w końcu. Jeśli kiedykolwiek taką rodzinę stworzymy, może będę zainteresowany w niej uczestniczeniem. Ojciec skinął głową i odszedł. Przez następne tygodnie mój telefon dzwonił rzadziej. Czasem mama, która płakała do słuchawki, błagając mnie, żebym coś zrobił, żeby pomógł Tomkowi. Czasem któryś z kuzynów, którzy próbowali mnie namówić na rozsądek. Ale ja byłem rozważny. Po raz pierwszy w życiu robiłem dokładnie to, co uważałem za słuszne. Bez oglądania się na to, co pomyśli rodzina. Tomek został skazany na rok więzienia, w zawieszeniu na trzy lata oraz grzywnę w wysokości stu tysięcy złotych. Musiał też zapłacić wszystkie zaległe składki i podatki, w sumie blisko dwieście tysięcy. Marian Góral stracił pracę i również otrzymał wyrok w zawieszeniu. Firma Tomka zbankrutowała. Ludzie, których zatrudniał na czarno, pozwali go do sądu pracy i również wygrali. Dom, który kupił za pieniądze zarobione na omijaniu prawa, musiał sprzedać, żeby pokryć kary i odszkodowania. A ja? Ja wciąż uczę matematyki. Wciąż mieszkam w swoim krakowskim mieszkaniu. Wciąż jestem tylko nauczycielem. Ale teraz, gdy patrzy się na mnie w szkole, w sklepie, na ulicy, widzę w oczach ludzi coś, czego wcześniej tam nie było. Szacunek. Może też trochę strachu. Bo ludzie zrozumieli coś ważnego. Tylko nauczyciel może być najgorszy przeciwnikiem, jakiego można sobie wyobrazić. Obserwuje, planuje, ma kontakty wszędzie, gdzie trzeba i jest absolutnie bezlitosny, gdy ktoś przekroczy linię. Czasem wieczorami, gdy siedzę w swoim mieszkaniu z herbatą, myślę o tym, czy postąpiłem słusznie. Czy powinienem był wybaczyć, zrozumieć, odpuścić? Czy powinienem był zostać dobrym bratem i dobrym synem, niezależnie od tego, jak mnie traktowano? A potem przypominam sobie słowa ojca. Jestem tylko nauczycielem. Przypominam sobie, jak Tomek proponował mi jakieś pieniądze na wynajęcie czegoś mniejszego. Przypominam sobie lata bycia traktowanym jak człowiek drugiej kategorii, którego życie i wybory są mniej warte niż życie innych. I wtedy wiem, że postąpiłem słusznie, bo być może jestem tylko nauczycielem, ale nauczyłem moją rodzinę najważniejszej lekcji w ich życiu, że każdy człowiek zasługuje na szacunek, niezależnie od tego, ile zarabia czy jaką ma pracę. A ci, którzy tego nie rozumieją, muszą się tej lekcji nauczyć w bolesny sposób. To była najlepsza lekcja, jaką kiedykolwiek prowadziłem. I mam nadzieję, że już nigdy nie będę musiał prowadzić takiej ponownie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.